Oj, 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 oj. Witam pana K628. Witam serdecznie. Może wreszcie punkt zdobędę. Toż to wygląda na <clears throat> królewską i indyjską. No tak, to ja nie mogę, no co ja? Napiłem się czegoś niedobrego. No nie, no tam koń to stoi źle. A niech se stoi źle. Nie będę go gonił. A to mój ruch A6 było. A6 to bez sensu. Jak nie można zagrać B5, to po co grać A6? Kolejny bez sensu. No to tiu. Nie, nie, nie dam tego piona. Nie dam tego piona. Nie dam tego piona. Ja go tutaj nie dam. Wieżą muszę... O. <laughs> Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Panie K6 2 8. Na H4 zbiję konisiem. I wieżą gram teraz tu.
Koń stoi fat. No chyba nie chce pan zagrać F5. Ja bym nie grał F5. Będzie wisiało tu. Mówiłem, żebym nie grał F5. Wszystkie moje figury wchodzą jak w przysłowiowe masło. Panie K2 6 5 2 4 5. No jak tak można? No tu wezmę. No, a może tu? Gdzie ten koń? A ten koń zginął. A ten koń... O, zaraz, zaraz, on zginął? Jak ja tu, to F4 trzeba grać. No nie wiem, pan K mnie zastrzelił tym ruchem. Zagram tak. Ten koń stoi źle, nie będę go wygrywał. A co ja tu będę grał na F4? Koń na bandzie stoi źle. Nie, nie, nie. No co to, takie. No i jak tak można, a ten, no przecież gram tu. Tu chcę zbić. Ale mam dobrą pozycję, ale się cesę i tu stoję. No nie, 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 nie. Goniec, a kysz. A kysz, goniec. No nie, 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 nie. No odchodzę, no pewnie, że odchodzę. Gońca wygonię przez A4. No, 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 no. Nie ze mną te numery. Oj, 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 oj. I piątka wziąłem.
No, chociaż te wygram. Panie K., bardzo się cieszę, że pan taki miły dla mnie jest, daje mi szansę wygrać. No naprzód. Zamknąłem dwa gońce i konisia. No bije. Oj, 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 oj. A ta wieża to gdzie? Tu wisi. A tu bronione przez wieżę. Chyba wygram. Jak się cieszę. Tak mało wygrywam. No nie, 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 no tak to się nie będziemy bawić. Gdzie ta wieża idzie? A tu. No to teraz tu. A ja to teraz tu, tutaj se odbijam. Tu też odbijam. Oj, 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 oj. Ten koń polubił się na woń. No nie można tej wieży bić. A ja tu chcę zbić. Oj, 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 panie K. Chyba wygram, jak się cieszę. Drugie miejsce sobie zapewniam. Biorę, co mam nie brać. Pionem biorę i idę w hetmany.
Oj, dziękuję. Dziękuję, panie K. No, zapewniłem sobie drugie miejsce, chyba już.